Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami na taki ważny i poważny temat, jakim jest stygmatyzacja pacjentów borderline w służbie zdrowia. Jak wiemy, pacjenci psychiatryczni w ogóle w służbie zdrowia nie są traktowani najlepiej, często przedmiotowo, często są obdzierani z godności i traktowani w sposób protekcjonalny. Jednak zasadniczo z największymi problemami spotykają się właśnie pacjenci z borderline. Dlaczego? Zacznijmy od tego może, że jest to w ogóle zaburzenie, które jest bardzo napiętnowane społecznie, tak generalnie. Możemy spotkać nawet w internecie po prostu falę hejtu. Różnego typu blogerzy i pseudo-influencerzy pozwalają sobie na wycieczki pod adresem osób z borderline, pisząc, że to są potwory, że są to osoby, które jedyne co mogą robić, to niszczyć życie, że nie nadają się do bycia w relacji, że od takich ludzi trzeba jak najdalej uciekać, że są to wampiry energetyczne, że są to po prostu źli ludzie, manipulatorzy. Nawet gdzieś widziałam informację, że jeden z influencerów wysyłałby ich od razu do gazu. Więc takie historie. Poza tym mówi się, że to nie są osoby chore psychicznie, tak, tylko są zaburzone. Czytaj, są krótko mówiąc zjebane, tak, brzydko mówiąc, tak? Bo to jest jakby w ich charakterze i koniec. Ludzie nie biorą pod uwagę, że borderline jest jakby tylko częścią charakteru danej osoby, natomiast nie jest pełną, złożoną osobowością, tak? I w związku z tym często jest to tak, że dana osoba poznaje kogoś z borderline, ta osoba za przeproszeniem ma po prostu skurwiały charakter, bo taka jest i koniec. Bo takie osoby zdarzają się też bez żadnych zaburzeń, natomiast patrzą na tę osobę tylko przez pryzmat borderline i wychodzą z założenia, że to, że potraktowała ich źle, fatalnie, koszmarnie i w ogóle była delikatnie mówiąc złym partnerem, czy złym przyjacielem, przyjaciółką, to świadczy o tym, że to przez borderline, w związku z czym to borderline jest złe i tak dalej, i tak dalej, tak? Następuje jakby takie odczłowieczenie tej osoby i skupienie się na tym borderline. Potem następuje uogólnienie, wszyscy ludzie z borderline są źli. Jest to mega krzywdzące dla takich osób, ponieważ my wszyscy z borderline zmagamy się z ogromnymi trudnościami w relacjach. Mamy bardzo dużo rzeczy do przepracowania, jest nam ogólnie ciężko i ta stygmatyzacja społeczna to jest coś, co niesamowicie nam przeszkadza. W ogóle osoby z borderline mają większą reaktywność emocjonalną, co wiemy, i fizjologiczną na wszelkie mechanizmy odrzucenia, tak? Czyli w momencie, w którym czujemy się odrzuceni, przeżywamy to po prostu stokroć bardziej niż inni, wyolbrzymiamy pewne rzeczy, w ogóle bardzo mocno odczuwamy i reagujemy niewspółmiernie do sytuacji mocno na pewne rzeczy. Jesteśmy biologicznie predysponowani do doświadczenia intensywnych emocji i wpadania w poczucie zagrożenia, tak?
Więc jest nam ciężko. I teraz co się dzieje, jeśli taka osoba nawet w służbie zdrowia nie może znaleźć wsparcia? Dlaczego nie może znaleźć wsparcia? Ano niestety na ten cały obrazek rzutuje właśnie to ogólne pojęcie o borderline, o którym przed chwilą mówiłam. Ta magia i to zaczarowanie sytuacji. I żeby było śmiesznie, ono dotyka również osoby właśnie będące wewnątrz tej służby zdrowia, gdzie wydawałoby się, że specjaliści powinni patrzeć na to inaczej, powinni patrzeć bardziej trzeźwo, powinni patrzeć bez uprzedzeń. A tymczasem co się dzieje? Już w 1989 roku tacy panowie jak Gallo, Plancy i Garfinkel postanowili przeprowadzić badania, z których wyniknęło, że personel służby zdrowia, a dokładnie pielęgniarki, są mniej empatyczne dla osób z zaburzeniem borderline w szpitalach psychiatrycznych niż do osób z innymi zaburzeniami i chorobami. Są bardziej skłonne twierdzić, że dana osoba manipuluje, udaje chorą, kłamie. Jakby nie dowierzają, odsuwają się, boją się takich pacjentów. Terapeuci często mówią, że taki pacjent rozwala terapię grupową, że nie nadaje się do terapii grupowej, że borderline'owcy to osoby ekstremalne, że w ich przypadku jest jakby dosłownie mało miejsca na terapię w ogóle, że to są osoby, które nie chcą zmian, tylko tak naprawdę szukają uwagi, czyli krótko mówiąc atencjusze. No i tak jak już wspomniałam, manipulatorzy, którzy świadomie kontrolują swoje zachowanie i świadomie wpływają na innych, czytajcie, świadomie chcą szkody dla drugiej osoby, tak? Przez to, że są po prostu zrąbani wewnętrznie. To jest zupełnie nie tak, dlatego że mówi się, że osoby z borderline całkiem dobrze rokują, jeśli chodzi o wyleczenie. Rokowania są nawet lepsze niż w przypadku HAD-u czy jakichś chorób psychicznych, tak? Często bardzo pomaga tutaj rodzaj terapii albo behawioralno-poznawczej, albo dialektyczno-behawioralnej. I teraz tak. To nie jest tak, że się mówi, że oni są nieuleczalni, bo to jest część osobowości. Nieprawda. Tak jak mówiłam, to rokowanie jest dobre i przy dużej pracy własnej osoby jest jak najbardziej skłonne do wyciszenia się, ponieważ pacjent po prostu uczy się żyć ze swoim zaburzeniem, tak jak na przykład ja się nauczyłam. Umie sobie radzić, umie przede wszystkim rozpoznawać schematy, po drugie umie sobie z nimi radzić, po trzecie to znacznie poprawia jego możliwości funkcjonowania w społeczeństwie. Przynajmniej z grubsza i z wierzchu, ale to naprawdę pomaga.
Także z borderline można żyć, można sobie radzić, można być w relacji, natomiast z jakiegoś powodu nawet terapeuci w to wątpią. I teraz tak, co powoduje takie negatywne przekonanie terapeuty, jak w ogóle to się dzieje? Zacznijmy od tego, że ten terapeuta od początku jest jakby nastawiony trochę rogami do tej osoby z borderline, no bo właśnie, bo ona jest trudna, bo jest nie do wyleczenia, bo jest kontrolująca, bo jest manipulująca, bo nie chce być w terapii, nie chce się zmienić. Co jest bzdurą, bo wiemy, że osoby z borderline poszukują pomocy, chcą się zmieniać, chcą współpracować, tylko jest im po prostu trudniej niż innym, właśnie ze względu na to, o czym mówiliśmy, na ambiwalencję emocji, czyli bycie blisko, daleko, lęk przed wejściem w relację, lęk przed pozostaniem w relacji, lęk przed odrzuceniem. To jest wszystko bardzo skomplikowane, ale tak naprawdę potrzebują być w tej relacji terapeutycznej, potrzebują wsparcia takiego i takiej atmosfery zaufania, żeby właśnie nie czuli się odrzucani, tak? A tymczasem właśnie negatywne spojrzenie terapeuty, że ten pacjent będzie nim manipulował, że go w coś wciągnie i tak dalej, powoduje, że terapeuta się jakby dystansuje od pacjenta. Pacjent z borderline interpretuje tak odrzucenie. I w związku z tym czasem potrafi się zachować autoagresywnie, czasem zachowuje się agresywnie, natomiast często prowadzi to do tak zwanego wypadania z terapii, tak? Czyli pacjenci z borderline bardzo często zmieniają terapeutów, ponieważ właśnie czują się przez nich odrzucani, więc nie są w stanie się otworzyć, nie są w stanie już dalej współpracować, nie są w stanie po prostu dalej w tym być, tak? Cóż jeszcze? No, pacjenci zazwyczaj pozostają około 3 miesięcy w terapii, czyli mocno za krótko, właśnie przez to wypadanie. Jest to tak zwane samospełniające się proroctwo, inaczej się mówi przepowiednia, dlatego zaczęłam od rodzaju żeńskiego, w terapii. I to wygląda właśnie tak, że ponieważ jest trudny pacjent, jak wspomniałam, psychoterapeuta się wycofuje, ponieważ zakłada, że ten pacjent będzie trudny i tu działa ta samospełniająca się przepowiednia. Każde zachowanie tego pacjenta terapeuta interpretuje jako zachowanie trudne, ciężkie, manipulujące i tak dalej. No i w związku z tym pacjent zaczyna się zamykać i faktycznie na jakby zachowanie terapeuty reaguje w taki sposób, jaki terapeuta tego oczekuje. Bo jak wiemy, akcja wywołuje reakcję, tak? Więc jeżeli pacjent z borderline widzi właśnie to wycofanie, widzi to jakiś podtekst, coś wyczuwa, a my wyczuwamy więcej, nawet więcej niż tam jest, no to natychmiast się zamyka, tak? Jeżeli chodzi o relacje terapeutyczne, to w przypadku borderline budują się one wolno, wymagają dużo cierpliwości i dużo pracy. Natomiast terapeuci nie wszyscy są w ogóle przeszkoleni, co zrobić z borderline'owcem, w jaki sposób się z nim obchodzić.
W jaki sposób w niego uwierzyć i dać mu wsparcie, tak żeby mógł zostać w terapii. Nie jest to łatwe, natomiast jest to możliwe i wykonalne. Natomiast ja uparcie twierdzę, że właśnie to nawet już nie chodzi o to, że powinno się edukować bardziej psychoterapeutów i w ogóle osoby ze służby zdrowia i tłumaczyć im, że ten borderline'owiec to nie jest koniec świata i nie należy się go bać i reagować na niego lękiem i odpychać go, bo to tylko pogorszy sprawę. Ale myślę, że całe źródło problemu kryje się w tym, że w ogóle właśnie jest ta taka zaczarowana aura wokół tych borderline'owców, że oni są właśnie takimi złymi ludźmi, jak na początku mówiłam. No poza tym stykałem się z czymś takim jeszcze w służbie zdrowia, jak problem z diagnozą. No bo borderline jest stosunkowo nową jednostką i często jest tak, że jeśli lekarz nie wie właściwie, co ma temu pacjentowi powiedzieć i czym on właściwie jest, to pakuje go do worka borderline. A to nie jest prawda. Borderline to nie jest cokolwiek, co jest niezdiagnozowane. To jest określona grupa zaburzeń, która ma swoje wytyczne i tak naprawdę jest to bardzo konkretna sprawa. Lekarze powinni być do tego jakoś bardziej pozytywnie nastawieni, przede wszystkim wyedukowani we właśnie współczesnych wskazaniach psychiatrii, psychologii i tak dalej. I ta diagnoza powinna być dobra, bo jeśli ktoś postawi diagnozę na przykład ChAD, a nie borderline, to będzie stawiał na farmakoterapię, spychając jakby psychoterapię na dalszy plan, a w przypadku borderline jednak ta psychoterapia jest najważniejsza, tak? Oczywiście stosuje się czasem leki takie jak w przypadku ChAD-u, żeby wyciszyć, jakby wyrównać, tak? Natomiast ewentualnie antydepresanty, żeby podnieść. Natomiast nie jest to jakby 100% sukcesu. To jest w sumie ułamek sukcesu tylko. I podaje się te leki głównie po to, żeby pacjenta na tyle wyciszyć i wyrównać, żeby on był w stanie podjąć psychoterapię. Podczas kiedy w ChAD-zie jest tak, że farmakoterapia zasadniczo jest podstawą, a psychoterapia jest komplementarna po to, żeby pomóc choremu zrozumieć istotę choroby i z nią funkcjonować. Także tutaj jest bardzo poważna różnica. Jeśli chodzi też o diagnozę, po to właśnie, żeby nie dostać na przykład diagnozy ChAD albo jakiejś innej, powinno się stosować coś takiego jak wywiad ustrukturyzowany, czyli na przykład SCID, a nie po prostu rozmowę z psychologiem klinicznym, która skoro nie jest ustrukturyzowana, to sobie płynie wolnym, że tak powiem, tokiem i ten terapeuta sobie, powiedzmy, wedle własnego trochę uznania wpisuje wam jakąś tam diagnozę.
Błędną lub nie, zależy ile macie szczęścia. Natomiast rzadko się korzysta właśnie z tych jakby już formuł, które są przygotowane, które wiadomo, że mogą spowodować, że ten błąd będzie minimalizowany, że będzie bardzo mały odsetek tych błędów, tak? Natomiast z jakichś powodów psychologowie, którzy rozmawiają z człowiekiem i często właśnie wystawiają diagnozy nawet w szpitalach, po prostu sobie prowadzą wywiad. Ja miałam taką sytuację, że dostałam co prawda ten test, tak, cały długi, 500 pytań, natomiast generalnie poza tym to pani siedziała i sobie ze mną rozmawiała, nie był to ustrukturyzowany wywiad, także to na pewno jest pewien problem. Także tutaj mamy to. Patrzę, co jeszcze chciałam poruszyć, bo powiem szczerze, że mam ostatnio taką gonitwę myśli po prostu koszmarną, że jest mi ciężko się skupić, także wybaczcie. Nie, myślę, że powiedziałam o wszystkim, o czym chciałam powiedzieć. Nie, to jest naprawdę niesamowite, jak można gubić wątek bez notatek. Także kochani, jeśli chodzi o borderline, odczarowujemy, mówimy o tym, że jesteśmy tacy jak inni ludzie, że z nami też można być, że z nami też można przebywać, że możemy być dobrymi partnerami, że możemy być dobrymi przyjaciółmi, że to wcale nie jest aż takie złe. Chociaż nie jest łatwe do końca ani dla nas, ani dla innych osób, wymaga trochę wiedzy, wymaga trochę cierpliwości. Ale tak naprawdę do każdej osoby potrzebne jest trochę cierpliwości, bo wszyscy jesteśmy bardzo różni, mamy jakieś tam swoje ale. A przede wszystkim to, że ludzie są różni i że potrafią mieć swoje różne ale, powinni rozumieć właśnie psychiatrzy i psychologowie, bo oni po to są, żeby rozumieć tajniki ludzkiej natury, tajniki ludzkich problemów i pomagać tym ludziom z tymi problemami sobie radzić. Także tym bardziej od nich należy wymagać tego, żeby kurde nie stygmatyzowali, tak? No i powolutku, powolutku tę edukację budujemy. Jeżeli macie jakieś informacje na temat właśnie blogerów, vlogerów, ludzi, którzy w jakiś sposób oczerniają borderline, to możecie do mnie pisać na priv, bo też zawsze chętnie się wypowiadam w takich wątkach. To nie zawsze daje efekt jakikolwiek, natomiast staram się te osoby w jakikolwiek sposób jakby wyprowadzać z błędu, że często jest to właśnie ich po prostu negatywne, indywidualne doświadczenie z konkretną osobą i nie powinny stygmatyzować jakby całej grupy, bo jest to po prostu nie fair. Także tak to wygląda. Tymczasem zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Instagrama DwubieguNova, na Twittera DwubieguNova, na którym postaram się udzielać, na moją stronę dwubiegunowa.pl, na której znajdujecie aktualności dotyczące tego, co dzieje się akurat z naszą petycją, co dzieje się w ogóle jakby w jakichś tam wydarzeniach, w których biorę udział, jeżeli by Was to interesowało. Oczywiście na Facebooka, No i moi drodzy, i jeśli ktoś chce pomóc w jakiś sposób, wspomóc sam kanał, to zapraszam Was na Patronite'a. Wszystkie te rzeczy znajdziecie w informacjach o kanale. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i trzymajcie się, kochani, wszystkiego dobrego, pa!